Witam Was serdecznie na kanale Klasyka, nazywam się Karolina Ziętek i już na wstępie muszę Wam zaznaczyć, że w tym dzisiejszym filmie będzie mnóstwo wazeliny. No, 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 no. yeah. Opowiem Wam o pewnym wazeliniarzu, co właśnie Wazelinę stworzył i to w 1859 roku. Tak, Wazelina jest tak stara, jest to bardzo stara receptura, którą wszyscy znają. Chociażby z głupich żartów, czy z różnych opisów, czy określeń bardzo często ją stosujemy, ale o samym kosmetyku co niektórzy już zapomnieli, więc ja Wam dzisiaj przypomnę skąd ona jest. Co ona robiła? Jakie miała zadania? Jak to się stało, że istnieje wciąż na rynku? Od tego tutaj jestem. Mhm. Zacznijmy może od początku, czyli od 1859 roku, kiedy to młody brytyjski chemik Robert Augustus Chaseburg, mam nadzieję, że dobrze tutaj wypowiedziałam jego nazwisko, przybył do małego miasteczka w Pensylwanii, gdzie wydobywano ropę naftową. Zaintrygował go fakt, że substancja, która powstała przy wydobyciu ropy naftowej, została wykorzystywana przez robotników do ochrony skóry, czy łagodzenia podrażnień i... Gojenia ran. W ciągu miesiąca wyodrębnił więc czystą wazelinę, później poświęcił jakieś 10 lat na udoskonalenie tego procesu, no i do tego momentu Wazelina stała się niezbędna w każdym gospodarstwie domowym. Do rozreklamowania wazeliny po całym świecie przyczynił się sam Robert, który zaczął podróżować po stanach, reklamując swój magiczny eliksir. A jak to robił? Po prostu pokazywał skaleczenia, rany, podrażnienia i to, jak szybko wazelina je regenerowała, przyspieszała ten proces gojenia. Oczywiście nie radzę Wam próbować tego w domu. W dzisiejszych czasach mamy o wiele lepsze środki tego typu dostępne w aptekach, które Wam te rany szybko zregenerują, odkażą dodatkowo i tak dalej. Więc e, nie, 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 nie przerzucajmy się na wazelinę w XXI wieku. No, ale w tamtych czasach to był hit, no coś nowego, coś czego jeszcze nie było, coś co każdy chciał i każdy tego pożądał. Dlatego w 1870 roku powstała pierwsza fabryka, a już dwa lata później powstała nowa marka marka Vaseline. Kojarzycie ją? Ona istnieje do dnia dzisiejszego, tak? Marka Vaseline ma ponad 150 lat niesamowite! Macie coś? Używacie coś z tych kosmetyków współczesnych? Bo wiem, że marka nie tylko oczywiście produkuje wazalinę, tylko już o wiele, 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 wiele więcej kosmetyków. Sama często widzę, ale muszę przyznać, że omijam te kosmetyki jakoś nigdy się na nie nie skusiłam i chyba to muszę nadrobić tak po prostu, żeby przetestować i żeby okazać szacunek tej marce za to, że mm, utrzymała się na rynku ponad 150 lat i że ma taką ciekawą historię, którą przyznam się, że wcześniej no, o niej nie wiedziałam. Także już się podszkoliłam i wam tutaj ją przedstawiam. No ale dobra, wracajmy do tematu samej wazeliny. W 1874 roku uwaga! Sprzedawano średnio jeden słoik na minutę. Jej wielką fanką była brytyjska królowa Wiktoria, której wazelina pomogła uporać się z przesuszoną skórą. Ale nie była to jedyna królowa, która była znana z tego, że używała i uwielbiała wazelinę. Królowa Hollywood, Marilyn Monroe, również ją stosowała. I to w nietypowy sposób. Nakładała ją zaraz po kremie, taką cieniuteńką warstwą, przed makijażem. No, dlatego można powiedzieć, że dla niej wazelina była... Tak jakby dla nas rozświetlaczem, po prostu. To był jej trik makijażowy, który jest chyba jednym z najbardziej rozpoznawalnych, jeżeli chodzi o jej osobę jej makijaż. Oczywiście jej czerwone usta też były jej symbolem i, i w ogóle kiedyś obiecuję, nakręcę. Cały tutorial makijażu Manny opisuję, obiecuję, będzie taki film, będzie ich historia i tak dalej. Wszystko dla Was nakręcę, ale powolutku. Więc um, wracam. Wracam do osób, które jeszcze były znane z tego, że bazelina im pomagała w wielu sytuacjach. Amerykański podróżnik i odkrywca Robert Perry zabrał słoiczek wazeliny na swoją pierwszą podróż na biegun północny w 1909 roku. Oczywiście wazelina miała chronić jego skórę przed morderczym mrozem i wiatrem. Dlatego nie ma co się dziwić, że wazelina stała się tak bardzo popularna, wręcz niezbędna, Ponieważ miała ona wszechstronne zastosowanie. Kobiety używały jej, aby nawilżyć swoją bardzo suchą skórę, czy uratować swoje spiesznięte usta, czy na przykład tworzyły naturalny glow, rozświetlając nią swoją skórę. Matki smarowały płkcie niemowlaków, po zmianie pieluszki, nawet żołnierze używali wazeliny właśnie do swoich ran, aby przyspieszyć proces gojenia w trakcie II wojny, robiono z niej nawet opatrunki. Is your baby happy in his nappy? Vaseline petroleum jelly guards against nappy rash on baby's tender skin. Vaseline petroleum jelly covers tender skin with a protective film. This film will not rub off on the nappy. It stays on the skin, keeps dampness out. When changing baby's nappies, smooth on Vaseline Petroleum Jelly for lasting protection. Keep Vaseline Petroleum Jelly handy for baby and for so many other uses. It's the first aid kit in a jar. It's the Wonder Jelly, Vaseline Petroleum Jelly. It's a wonder jelly as a lip shiner, leather yes. refiner, in a first aid kit, it conditions the lid. It's a wonder jelly like a dry skin cream with softening drink. takes out sweet waterproofs little cheeks. It's a wonder jelly as a makeup remover, a cat and soother. It's one hundred percent pure Vaseline Jelly. The Wonder Jelly, let it work wonders for you. Got a date, Bill? Sure, don't you, Ragmont? No. Nope. Hey, you use water on your hair, too. How come your hair looks so good? I use Vaseline Hair Tonic with the water. Water evaporates and dries hair out. Alcohol and cream tonics evaporate, too. Won't Vaseline Hair Tonic evaporate? Nope. With Vaseline Hair Tonic, you can use all the water you want. It replaces oil that water removes. Here's proof. This solar furnace concentrates natural sunlight. Watch what concentrated sunlight does to these hair tonics. This dish contains alcohol tonic. Look what happens to alcohol. This dish contains hair cream. Look what happens to cream tonic. But clear and clean Vaseline hair tonic hasn't evaporated away. In the bottle and on your hair, the difference is clearly there. In the bottle and on your hair, the difference is clearly there. It's clear, it's clean, it's Vaseline. A ja pamiętam jak ona była potrzebna, kiedy uczyłam się zawodu, czyli uczęszczałam do szkoły kosmetycznej, tam chociażby przy zabiegu henny brwi, ona była tak niezbędna, czy zabezpieczaniu powieki, kiedy robiło się henne rzęs. No, ona oddzielała, separowała była taką bezpieczną bazą, która zabezpieczała skórę przed jakąkolwiek inną chemią, przed farbą, więc używało jej się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja wazeliny jeszcze używam często do charakteryzacji, również w podobnych celach ją stosuję, albo na przykład do wygładzania jakichś plastików czy wosków, więc jest ona potrzebna i nigdy się nie zastanawiałam tak. Tak głębiej nad po prostu jej historią. I cieszę się, że mogłam Wam ją tutaj przedstawić. A teraz Wam pokażę mój jeden mały skarb. Jest to puszeczka Ewa, wazelina kosmetyczna, łódź. Tak. Tutaj mamy perylowskie metalowe opakowanie po wazelinie. Nasz polski produkt. Dodałam ją za. Kilka złotych. Nawet mamy adres Łódź, ulica 22 lipca. Ach, jak ciężko się otwiera. O, jest. O, nawet jest troszeczkę. Nawet trochę jej tutaj zostało. Nie sądzę, żeby tu się coś zmieniło. Słuchajcie, nie zamierzam jej dotykać. Trzymam tylko za puszeczkę. Um, a raczej by się nic nie stało, ale po co ryzykować? Po co? Nie wiem, ile dokładnie tutaj przerażała, w jakich warunkach, ale no nie widzę, żeby cokolwiek tutaj na niej narosło. Ta substancja naprawdę jest niezmienna od wielu, wielu, wielu lat. Dajcie znać w komentarzach poniżej, do czego wy stosujecie waselinę, chociaż trochę się może boję tych odpowiedzi. Bądźcie kulturalni, może. Bez żadnych żartów. Mile widziana jest Waselina w komentarzach, wiadomo, więc piszcie, ile wlezie. Śmiało dzielcie się swoimi doświadczeniami. Czy znaliście historię, może, wazeliny wcześniej? Jestem ciekawa, jak zwykle, dyskusji, które się rozwiną tam poniżej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jesteście tutaj nowi, bo Was na przykład tytuł tutaj tak przywołał. Do mnie na kanał, to zachęcam Was serdecznie do subskrybowania kanału. Bo tutaj często poruszam właśnie historie różnych marek kosmetycznych i nie tylko. Po prostu są to takie ciekawostki, które dotyczą nas wszystkich, nie tylko kobiet, o które się wręcz ocieramy po prostu na co dzień, przechodząc obok tych produktów, a nie mamy pojęcia, że ich historia jest tak niesamowita, że gdyby nie to, to nie powstałoby coś tam jeszcze. Więc Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, że odkryjecie sporo takich ciekawostek, którymi możecie się dzielić na przykład przy rodzinnym stole, przy jakiejś uroczystości, żeby na przykład jakąś niezręczną ciszę, czy jakieś napięcie rozładować, to zawsze możecie na przykład opowiedzieć o, o bazelinie. A no, czemu nie? No. To tyle z mojej strony, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa.